Hej, hej, witajcie, przyjaciele, serdecznie. Na moim kanale dzisiaj coś zupełnie nietypowego. Jeszcze takich rzeczy nie nagrywałem, no ale też takie rzeczy się w naszym pięknym kraju, w Polsce <clears throat> jeszcze za bardzo nie działy. Także przyjaciele, to jest po prostu część, która wczoraj była o godzinie 20 na żywo gali Fame MMA, czyli po prostu takie zawody po prostu polegające na walkach różnych, takich różnych sztukach walki. No i ludzie występują, zawodnicy wręcz występują po prostu tam, mówiąc o sobie różne dobre rzeczy lub mniej dobre, no nie, przygotowując się do tej gali, do tej walki. No nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, no ale jestem po prostu, każdy sam może to zobaczyć oczywiście, gdy wejdzie na YouTube, gdy wpisze sobie właśnie tą galę, jak to się mówi, Fame 26 Gold konferencja. No i to są zawodnicy, którzy będą występować. To można zobaczyć, to jest po prostu dostępne wszechstronnie, publiczne. Także proszę bardzo, tu są różni właśnie ci ludzie, którzy będą walczyć, no nie? No ale co jest nietypowe, przyjaciele, w tej kwestii, apostoł Tomasz Dorożała. Apostoł Tomasz Dorożała, który już zaistniał na YouTube, zaistniał w sieci, w realu oczywiście na początku też, ponieważ robi pewne od dłuższego czasu spotkania zwane Dotyk Nieba, na których ludzie są uzdrawiani, demony są wyganiane, są też liczne świadectwa, gdzie każdy może wejść sobie, oczywiście zobaczyć, przeanalizować. Gdy się wpisze na YouTube apostoł Tomasz Dorożała, czy Federacja Apostolska Obóz Boży Tomasz Dorożała, Dotyk Nieba Tomasz Dorożała, tam znajdziecie oczywiście wszystkie te rzeczy, ludzi na żywo, które są nagrywane, ludzi, którzy zostali uzdrowieni, poparte też medycznymi po prostu świadectwami faktycznych uzdrowień czy uwolnień po prostu. Także przyjaciele, no co jest właśnie nietypowe i bardzo odważne w dzisiejszym świecie chrześcijańskim, apostoł Tomasz Dorożała właśnie wystąpi w tą sobotę, czyli 12 lipca, będzie walczył właśnie w tym MMA, w tej gali MMA z zawodnikami, którzy już mają doświadczenie, którzy już walczyli wcześniej. On oczywiście jeszcze takich rzeczy nie robił, po prostu tu chodzi jak najbardziej po prostu o głoszenie Ewangelii, głoszenie Ewangelii. No wczoraj też na żywo było właśnie na tej konferencji, apostoł Tomasz Dorożała się wypowiadał, po prostu ponad 100 tysięcy osób na żywo oglądało. To było tylko wczoraj na żywo, oczywiście te osoby w dalszym ciągu mogą wchodzić, mogą patrzeć. Także Ewangelia popłynęła nie tylko strumieniem, ale można powiedzieć rzeką w ten kraj, no nie? Także przyjaciele, i o to chodzi, to jest zgodne z Ewangelią, oczywiście uzdrowienia jak najbardziej. Pan Jezus powiedział, że w Ewangelii Marka 16:18, a tym, którzy uwierzą, takie znaki będą towarzyszyć: na chorych będą kłaść ręce, a ci odzyskają zdrowie, demony wyganiać będą. Także przyjaciele drodzy, apostoł Tomasz te rzeczy robi.
Czyli jest prawdziwym wierzącym, no nie, tam jest nie w Biblii, no bo Biblia jest jednak wyznacznikiem po prostu głosem Bożym dla człowieka w dzisiejszym świecie, także on to robi, no nie, tam nie jest napisane, że a ci, którzy uwierzą, na przykład do kościoła będą chodzić, albo na pielgrzymki będą chodzić, czy cokolwiek innego robić. Tam jest to napisane, co jest napisane, co robi Tomasz Dorożała. Tam jest też napisane też idźcie na cały świat, Pan Jezus to mówi i głoście Ewangelię każdemu stworzeniu, no nie, kto uwierzy, ochrzci się, będzie zbawiony, kto nie uwierzy, będzie potępiony. Także przyjaciele, to jest pewien wybór i apostoł Tomasz to robi, on tu jest na tej gali, on będzie walczył po prostu z dwoma przeciwnikami, dużo cięższymi od siebie, dużo bardziej doświadczonymi przeciwnikami. Także przyjaciele, no kiedyś każdy zna, większość wierzących i niewierzących w tym kraju, że była już historia po prostu takiego pojedynku Dawid z Goliatem, no nie? Dawid był małym chłopcem, jak wiadomo, Goliat był potężnym Filistynem, czyli wrogiem narodu Izraela. Dawid załatwił Goliata, no nie, kamieniem z procy, ponieważ Bóg był z nim, przyjaciele. Także przyjaciele, no, te rzeczy się będą dziać. Oczywiście Tomasz Dorożała, apostoł, jest tu atakowany, no, przez różnych ludzi właśnie, no bo sytuacja niezrozumiała, no, w tym kraju, nietypowa, no, dużo osób w tym kraju nie zna Biblii, która jest podstawą chrześcijaństwa, przyjaciele, a tam te rzeczy wszystko tam pisze, przyjaciele, tam wszystko tam pisze też, napisane jest, Jezus powiedział, że posyłam was jak owce między wilki, przyjaciele, i tu jest typowo to pokazane, no, apostoł Tomasz jest tu dosłownie jak owca między tymi wilkami, którzy po prostu chcą, po prostu jest potężna konfrontacja, po prostu potężna konfrontacja. Także przyjaciele, warto to zobaczyć sobie, włączyć, jak to przebiegało, przyjaciele, wszystko w Biblii jest napisane też oczywiście, błogosławieni jesteście, gdy was ludzie nienawidzą, gdy wszystko źle na was mówią z powodu mojego imienia, wielka wasza będzie nagroda w niebie. Także przyjaciele, widać, że apostoł Tomasz no, postawił na tą nagrodę w niebie, dlatego po prostu on doskonale wiedział, co się będzie działo, no nie. Dlatego no, wybrał Królestwo Boże, posłuszeństwo Słowu Bożemu, no bo i miłość do Jezusa, no nie, no bo czym jest miłość do Jezusa, jak się kocha Jezusa, Jezus i Słowo Jego to jedno, także po prostu on postanowił wypełnić to Słowo, czyli poszedł na ten sam świat, czyli inaczej wejdźcie do świata każdego człowieka i on wszedł do tego świata, tych zawodników różnych sztuk walki, po prostu weszedł do tego świata, no nie. Także przyjaciele, zobaczymy, pokażę wam jeszcze fajnych trochę rzeczy. Także Tomasz Dorożała to robi, no nie? Także Jezus powiedział, nie bójcie się tych, którzy ciało mogą zabić, czyli ludzi nie bójcie się, ale bójcie się tego, który duszę wasze może do piekła wrzucić. Także Boga jedynie trzeba się bać, nie ludzi. No bo te życie na tej ziemi, przyjacielu, to jest chwila tak naprawdę, no. Kiedyś tego może nie wiedziałem, ale teraz to wiem, no już mam prawie 50 lat, no. I to naprawdę zleciało, nie wiem kiedy, przyjacielu, no. Naprawdę nie wiem kiedy to zleciało, także tu jest fajne rzeczy są. Ja wam zaraz tu pokażę urywek może te.
O tu, przyjaciele, może wam pokażę fragment tej konferencji.
Mnie słowo będzie rozliczony, negatywne bądź pozytywne. Kiedy mówicie do mnie, to mówicie do Jezusa. A, zamknij mordę, chłopie.
Nie, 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 no nie, Tomek, nie, Tomek, wybacz, ale ja mówię do ciebie. Jak mówię do ciebie, to absolutnie bynajmniej nie mówię do Jezusa, jak mówię do ciebie, okej? A teraz mam takie jeszcze pytanie techniczne, bo widziałem ciebie w takim amoku, tam gdzieś na tych nagraniach, tego twojego wodza duchownego też, i tam coś tam w takim dziwnym języku takim opowiadacie, coś tak, to jakbym miał to powtórzyć, to...
Się zmartwychwstałem.
A ja widzę, że ty tutaj głosisz nienawiść.
Szaman.
Ja głoszę to, że żadna organizacja rzymskokatolicka, czy protestancka, czy moja nie jest zbawienna.
Głosisz nienawiść.
Zbawienny jest tylko Jezus i każdy z was, kto się narodzi na nowo, będzie w niebie, ale Jezus ma w dupie wasze różne inne religijne, bzdurne rzeczy.
Tomek, wypowiadasz się jak zwykły cham, wypowiadasz się jak zwykły cham, a nie jak duchowny.
Więc tylko wiara w Jezusa będzie możliwością do zbawienia.
Muszę wam powiedzieć.
Wypowiadam się zwykłym, prostym językiem. A co mam, kurde, brzyć?
Ale nie powołuj się na Jezusa, chłopie.
Słuchajcie,
Nie powołuj się.
Będę się powoływał na
Nie powołuj
słuchajcie,
Jezusa, bo to jest mój Pan, chłopie.
się.
Co ty będziesz mi tu gadał?
Nie powołuj się na Jezusa.
była kiedyś,
Nie w tym miejscu.
Nie, zamknij mordę.
Znaczy ja, nie,
Boxdel,
Chłopie, nawet ufoludek
poczekajcie.
Bąbel,
Powiedział teraz prawdę.
uważa, że jesteś pierdolnięty.
bąbel,
Nie?
Powiedział prawdę.
bąbel.
To jest jego plan na zarobienie parę groszy.
Bąbel, chłopie, bąbel.
To nie, przyznaję, to jest jakiś plan.
To dawaj mi jakieś...
Wygląda tak, jakby ktoś w ciebie wstąpił i to ty jesteś kurwa złem.
Właśnie. Właśnie. Właśnie.
Taka jest prawda.
Taka jest prawda, że mam demony.
I cwel jesteś, a nie duchowny, tak.
O kurczę, o.
Taka jest prawda.
Tomku, ja mam do ciebie pytanie.
Boxdel, wierzysz w Boga?
Wierzę.
Wierzysz w Boga?
Tak, nie jestem osobą, która chodzi do kościoła, ale wierzę w Boga i
To ten Bóg będzie ci kuryj na sądzie. A jeszcze jedno słowo powiesz do mnie źle, wszystko będziesz rozliczony. Każdy z was, kto mówi do mnie, to tak samo o Jezusie mówicie.
rozliczony. Chłopie, ty nie masz mocy rozliczania. Ty dostaniesz w pizdę w pierwszej minucie. Taka jest prawda.
Ale co to za rozliczenie?
Taka jest prawda.
No rozliczenie takie jest, że każdy, kto mówi do mnie słowo, będzie rozliczony, negatywne bądź pozytywne.
Jakaś fakturka, coś będzie?
Kiedy mówicie do mnie, to mówicie do Jezusa. A, zamknij mordę, chłopie.
Nie, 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 no nie, Tomek, nie, Tomek, wybacz, ale ja mówię do ciebie. Jak mówię do ciebie, to absolutnie bynajmniej nie mówię do Jezusa, jak mówię do ciebie, okej? A teraz mam takie jeszcze pytanie techniczne, bo widziałem ciebie w takim amoku, tam gdzieś na tych nagraniach.
A teraz, przyjaciele, coś zupełnie innego. Właśnie akcja, której duchowość jest praktycznie taka sama, czyli atak Jezusa przez ludzi po prostu nienależących do Boga, przez siły demoniczne, które działają w tych ludziach, no nie? No, akcja miała miejsce oczywiście 2000 lat temu. Wszystko jest opisane oczywiście w Biblii, w Nowym Testamencie. No, ale tu jest film właśnie Życie Jezusa, który każdy sobie może znaleźć na Na YouTube i obejrzeć, bo komuś się nie chce szukać tych fragmentów Biblii, może też nie wiedzieć, gdzie to jest, no nie, no bo ja też pamiętam, jak wam mówiłem na katechezach wcześniejszych, jak się 25 lat temu, no to miałem z tym wielkie trudności, żeby znaleźć na przykład Jana 3,16, no nie, pytałem się, która to strona. Także po prostu filmy takie tego typu jak Jezus z Nazaretu, biblijne filmy, właśnie nie dość, że są, jest na nich Słowo Boże zawarte też w Biblii, no to po prostu jeszcze to widać, można sobie wyobrazić łatwo i łatwiej tą sytuację, no nie. Także tu mamy Jezusa atakowanego, tak jak Tomek był atakowany właśnie na tej gali konferencji Fame MMA, czy tam jak to zwał, no to tu był Jezus 2000 lat temu też atakowany w ten sam sposób, no nie. Zobaczmy sami.
Każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu.
A slave does not but a son belongs there.
Niewolnik nie jest w domu na zawsze, ale syn tak.
If the Son sets you free, then you will be really free.
Jeśli więc Syn Boży da wam wolność, wtedy staniecie się naprawdę wolni.
I know you are Abraham's descendant, yet you are trying to kill me because you will not accept my teaching.
Wiem, że jesteście potomkami Abrahama, ale chcecie mnie zabić, bo nie przyjęliście moich słów.
I told you about what my father has
Ja mówię to, co wiem od mojego ojca, wy zaś robicie to, co usłyszeliście od waszego ojca.
Do what your father has told you. If you children,
Naszym przodkiem jest Abraham. Gdybyście byli potomkami Abrahama, robilibyście to, co on. A przecież usiłujecie mnie zabić tylko dlatego, że powiedziałem wam prawdę, jaką usłyszałem od Boga.
God, yet you are trying to kill me. Abraham did
Abraham tak nie postępował.
You are doing what your father did.
Wy postępujecie tak, jak wasz prawdziwy ojciec. Nie pochodzimy z nieprawego łoża, naszym ojcem jest Bóg.
Himself is the only father we have, and we are his true children.
If God really were your
Gdyby Bóg był waszym ojcem, okazywalibyście mi miłość.
you would love me because I came from God.
Przyszedłem przecież od Niego.
Now I'm here. I did not come on my own authority, but he sent me.
Nie jestem tu z własnej inicjatywy. To On mnie posłał.
Why do you not?
Wy jednak nie możecie pojąć moich słów.
It is because you listen to my message.
Co więcej, nawet nie chcecie ich wysłuchać.
You are the children of your father, the devil, to follow your father's desire.
Waszym prawdziwym ojcem jest diabeł, oszczerca. Dlatego chcecie robić to, co on.
From the very beginning, he was a murderer and has never been on the side of truth, because there is no truth.
Od początku był on mordercą i nie wytrwał w prawdzie, bo nie przyjął jej. Gdy kłamie, mówi z serca, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa.
When he tells a lie, he is only doing what is natural to him, because he is a liar and the father of all lies. But I tell the truth, and that is why you do not believe me.
Wy również nie wierzycie mi, bo mówię prawdę.
Which one of you that I'm guilty of sin?
Kto z was mógłby zarzucić mi jakiś grzech?
If I tell the
Skoro mówię prawdę, dlaczego mi nie wierzycie?
he who comes from God listens to God's word.
Ten, kto należy do Boga, słucha Jego słów.
You, however,
Wy zaś ich nie słuchacie, bo nie jesteście Jego dziećmi.
and that is why you will not listen.
Were we not right in saying that you are a Samaritan and have a demon in you?
Ty, Samarytaninie, mieliśmy rację, mówiąc, że demon odebrał ci rozum.
No demon.
Nie jestem opętany.
I honor my father, but you dishonor.
Dbam o dobre imię mojego ojca, a wy mnie obrażacie.
I am not seeking honor for myself, but there is one who is seeking it and who judges in my favor.
Nie zależy mi na tym, abyście otoczyli mnie chwałą. Jest jednak ktoś, komu na tym zależy.
I am telling you the truth.
To on jest sędzią. Zapewniam was, kto jest posłuszny moim słowom, nigdy nie umrze.
Whoever obeys my teaching will never die.
For sure that you have.
Teraz mamy pewność, że jesteś opanowany przez demona. Przecież nawet Abraham i najwięksi prorocy umarli, a ty twierdzisz, kto jest posłuszny moim słowom, nigdy nie umrze. Czy jesteś większy od naszego przodka Abrahama? On przecież umarł. Prorocy też umarli. Za kogo ty się uważasz?
Who do you think? If I were to honor myself, that honor would be worth
Gdybym sam siebie wywyższał, nie miałoby to żadnego znaczenia.
the one who honors
Mnie jednak wywyższa Ojciec, którego wy nazywacie swoim Bogiem.
you have.
Wcale go jednak nie znacie, ale ja go znam.
If I were to say that I do not know him, I would be a liar like you, but I do know him, and I obey his word.
Gdybym mówił, że go nie znam, byłbym kłamcą, tak jak wy. Ja jednak naprawdę go znam i zawsze zachowuję jego słowo.
Your father
Wasz przodek Abraham ucieszył się z tego, że ujrzy mój dzień.
that he was to see the time
I ogromnie się rozradował, gdy go zobaczył.
saw it and was glad. You're not even 50.
Jak mogłeś widzieć Abrahama, skoro nie masz nawet 50 lat?
I'm telling you the
Zapewniam was.
before Abraham was,
Zanim Abraham się narodził,
I am.
ja jestem. Ukamienować go. Ukamienować.
Then they picked up stones.
Słysząc to, chwycili kamienie, aby go zabić.